Siema! Właśnie dodałem wpis na syku. I ogólnie wy ten odcinek widzicie jakieś, nie wiem, dwa tygodnie bądź tydzień po tym wpisie. I ogólnie przed chwilą właśnie dodałem ten wpis. Oczywiście jak wy to oglądacie za jakiś tam czas, to u was to będzie, że za jakiś tydzień temu. Nie wiem, czemu to w ogóle jeszcze tłumaczę, ale dodałem wpis, gdzie jest po prostu prank, gdzie dobra, zawieszenie i po prostu możecie wbić na konto, ja tam na dyskusji, na dyskusji teraz właśnie napiszę. No i co, widzimy się za jakiś czas. Ogólnie to jest eksperyment społeczny. Dzień drugi, po prostu kolejny dzień po tym jak, no po prostu osiemnaście godzin po tym jak dodałem ten wpis, nikt nie odpowiedział. I nikt dalej nie odpowiada. Co ja wam zrobiłem?
Co ten pies wam zrobił?
Co ja wam zrobiłem? Napiszcie pod tym filmem, co ja wam wcześniej zrobiłem. Kolejny dzień, nikt nie odpowiada. Okej, dobra. Y, więc to już koniec tego eksperymentu. Przesiądę się na swój profil i się widzimy. Okej, już jestem na swoim profilu. No i napiszę wpis. Już, a ja się żegnam. Pa, pa!